Dawid był chudy jak głodzony pies i zawzięty jak kłótliwa baba. Mimo że nie miał postury wojownika, trzymał ciśnienie i nie pękał z byle powodu. Kurczę, nawet z poważnego powodu. Chociaż w takich realiach coraz ciężej panować nad sobą. Zbliżające się narodziny dziecka to kiepski czas na utratę pracy. Nie najlepszej, na czarno, ale żyć się dało. Teraz zostali na lodzie. Dzieciak w drodze, wydatków nie da się zamrozić, a poczucie bezpieczeństwa topniało w tempie znikania oszczędności. Ale Dawid zagryzał zęby i się nie poddawał. Na pomoc bliskich nie mogli liczyć. Rodzice Ali nie żyją od dawna. Starzy Dawida nie wiedzą nawet, że zostali dziadkami, ani tego, co się później stało z ich synem. Ciekawe, czy w ogóle by ich to obeszło. To nieważne. Niech ich szlag. Nikt ich nigdy nie poinformował. Dawid przeglądał ogłoszenia. Ciągle te same. Rzadko pojawiało się jakieś nowe. Nie miał super wykształcenia i nie mógł celować wysoko. Nie był głąbem, tylko leniem. Inaczej w szkole przykładałby się do nauki i teraz coś potrafił. Nie posiadał większych ambicji. Jeśli jakieś mógł mieć, to sposób wychowania rodziców stłamsił je w zarodku. Muszę połazić po firmach i popytać. Pomyślał i podrapał się w głowę. I obciąć włosy, zauważył. Ala przejedzie mu maszynką po głowie i po sprawie. Nosił taką samą fryzurę, odkąd pamiętał, prawie na łyso. Do pokoju wtoczyło się jego ciężarne dziewczę. Rozpogodził się i wyprostował, a kręgi na plecach przestały wystawać. Uważał się za wielkiego szczęściarza. Nie rozumiał, jak kobieta takiej klasy mogła zwrócić uwagę na takiego wymoczka. Jak? Zapytała. Lipa. Usiadła obok i położyła mu dłoń na ramieniu. Poczuł kochane ciepło. Tęsknił do niego i grzał się w nim, kiedy tylko się pojawiało. Bo od jakiegoś czasu Ala coraz częściej używała nieznanej mu wcześniej funkcji mrożenia. Ostatnie miesiące napięły ich związek jak grube dupsko gumę w gaciach. Ciąża obojgu dawała się we znaki. Najbardziej wahania nastroju Ali, które teraz wzmocnił strach o przyszłość.
Dawid robił co mógł, żeby się nie martwiła. Powinna odpoczywać, relaksować się, a nie żyć w stresie. Będzie słabo. Pomyślał o przyszłych rachunkach i ziewnął. Zawsze ziewał, kiedy się stresował. Ala nie zdawała sobie z tego sprawy. Ukrywał przed nią tę zależność. Zamknął stronę z ogłoszeniami. Nic nie ma? Zapytała. Nic nowego. Jutro połażę po firmach i popytam. Będzie dobrze, nie martw się. Przeciągnął się, kościste plecy bolały od garbienia się przed komputerem. Zauważył, że Ali chodziło coś po głowie. Rozmawiałam z Martyną i może faktycznie tego spróbować. Mówiła, że najlepiej jest zacząć od znajomych. Najlepsza praca to taka załatwiona po znajomości. Martyna, wszechwiedzące jajo. Pytałem już kolegów, mają dać znać, jak coś będzie. O tym też mówiła. O czym? Jej się przecież buzia nie zamyka. Nie chcę źle mówić o twoich kolegach, ale który będzie o tym pamiętał? Każdy ma swoje sprawy, musi pracować i nie ma czasu. Ktoś musiałby im wcisnąć w ręce pracę i powiedzieć, że kogoś szuka. A i tak nie ma gwarancji, że przypomnieliby sobie o tobie. To mało prawdopodobne, nie uważasz? Nie wierzę, że któryś ruszy palcem, żeby ci pomóc, czy popyta chociażby. Milczał. Zwrot nie uważasz zwiastował kłopoty. Ale nie tym razem. Raz Martyna powiedziała coś z sensem. Sam nie ruszyłby palcem, może dla najbliższych kumpli. Przecież nie raz ktoś dzwonił i prosił, żeby dał znać, jak będzie coś słyszał o jakiejś robocie. Zapominał o tym zaraz po odłożeniu słuchawki, mimo szczerych chęci. I wiesz, co jeszcze powiedziała? Zapytała. Co takiego? Zupełnie inaczej, kiedy powiesz, że coś dajesz za znalezienie pracy. Jeśli jakaś propozycja wypali, dajesz za nią przykładowo 1000 złotych. 1000 złotych, no co ty, za co? Wiem, że nie mamy teraz, ale może warto pożyczyć. Opłaca się dać za znalezienie pracy. Nawet jeśli twoi kumple powiedzą, że nie chcą, ty się upieraj. Za 1000 złotych każdy wykona chociaż kilka telefonów. 1000 złotych lepiej brzmi niż daj znać, jak będziesz coś słyszał. Nie uważasz? Sądzę, że to dobry pomysł. Widział, jak jej szczere chęci zamieniły się w oczekiwanie, czy przyzna jej rację. Miał wrażenie, że jakoś ciszej się zrobiło w mieszkaniu. Tylko tykanie zegara stało się głośniejsze. Może coś w tym jest. Masz rację, powiedział. Warto odgrzewać stare kontakty, dodała. Mogę spróbować. Dotknęła jego głowy. Trzeba ci obciąć włosy.